Przyznam się, że nie dowierzałem, jeśli mi ktoś mówił, że dwa, trzy tysiące, dwa i pół tysiąca, tysiąc osiemset jest roczny koszt ogrzania domu.
Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Kolno w województwie kujawsko-pomorskim, gdzie odwiedzamy gospodarstwo pana Sławomira Bułasia. Pan Sławomir niedawno zamontował w swoim gospodarstwie, a właściwie w nowo postawionym domu, pompę ciepła. Jest to kolejne z odnawialnych źródeł energii, które w rolnictwie są wykorzystywane. Panie Sławomirze, chciałem tu rozpocząć rozmowę od samego gospodarstwa. Jak to wygląda? Jaka produkcja jest w gospodarstwie prowadzona i na jakim areale pan gospodaruje?
No, gospodarujemy na niecałych pięćdziesięciu hektarach. Głównie to są zboża i burak cukrowy. Pomimo tego prowadzimy jeszcze hodowlę zwierzęcą, to jest trzoda chlewna w cyklu zamkniętym. To będzie dwadzieścia, tam chyba siedem czy osiem loch, od których uzyskujemy maksymalnie do siedmiuset tuczników rocznie.
Jak, jaka jest w ogóle historia gospodarstwa? Przejął tutaj pan to po rodzicach?
Tak, ja przejąłem to po rodzicach. Trochę powiększyłem to gospodarstwo, jak przejąłem, miało około dwudziestu hektarów. Teraz mamy czterdzieści, bodajże cztery hektary, a reszta to jest dzierżawa.
czterdzieści cztery hektary. Powiedział pan, że zboża i burak cukrowy. To jakie klasy bonitacyjne tutaj są?
Proszę pana, od trzeciej klasy do szóstej klasy. Tak, tak tutaj się, takie zróżnicowanie.
Czyli mamy tą typowo polską mozaikowatość.
Dokładnie, tak to dokładnie wygląda.
Dobrze, zboża wykorzystywane tutaj w hodowli?
Głównie wykorzystywane w hodowli, nadwyżki są sprzedawane, jak już zbliża się koniec sezonu, że tak powiem, coraz bliżej żniw, widzimy, ile zostanie tego zboża, wtedy nadwyżki są sprzedawane.
Jakie plony udało się tutaj panu uzyskiwać na swoich polach?
Różnie. Plony są bardzo zróżnicowane. Na tych słabszych glebach piątej, szóstej klasy przy suchym roku maksymalnie uzyskujemy do trzech ton, przy dobrym roku do sześciu na tych samych glebach. Na tych troszkę lepszych czwartej klasy, trzeciej, czasem udaje się osiem, a, a nawet są rekordowe plony do dziesięciu, ale to bardzo rzadko się zdarza.
No dobrze, teraz chciałem przejść tutaj do hodowli. Jak wygląda obecnie opłacalność na rynku trzody chlewnej?
No w tej chwili opłacalność jest fatalna, bardzo się pogorszyło w ciągu ostatnich dwóch, może trzech miesięcy. Ostatnio sprzedawana partia w przeliczeniu na żywą wagę wyszła cztery złote dwadzieścia osiem groszy, o ile się nie mylę.
Także no, to jest chyba poniżej kosztów, tak mi się wydaje, produkcji.
Rolnicy zwracają nam tutaj uwagę, że przede wszystkim największymi problemami w hodowli trzody są duże wahania cen i afrykański pomór świń. Potwierdza pan to, te, te problemy?
Tak, wahania ceny są straszne. Jeszcze niedawno była super opłacalność, ale to tylko niestety krótko trwało. A na szczęście nas tutaj, jeśli chodzi o pomór świń, na razie na, na naszym terenie nie występuje. Prawdopodobnie dzięki temu, że nasze koła łowieckie sprawnie działają i, i populację dzika utrzymują na w miarę niskim poziomie.
Czyli z tego jest tutaj pan zadowolony, nie ma problemów ze zwierzyną łowną.
Problem jest zawsze, ale nie jest tak wielki jak w innych rejonach i okolicach, z tego co tutaj widzę i słyszę.
Dobrze, teraz chciałem przejść do, ty, do tej pompy ciepła, którą zamontował pan tutaj w ostatnim czasie. Skąd decyzja o tym i jak to w ogóle wyglądało?
Kiedy była zaczęta budowa domu, na samym początku jeszcze postawiliśmy komin, bo była jeszcze, braliśmy pod uwagę rozwiązanie, tak jak mieliśmy w starym domu przeznaczonym do rozbiórki, że zamontujemy ogrzewanie na pelet. Aczkolwiek w ostatnich latach tak ceny strasznie, drastycznie wzrosły tego peletu, że dzisiaj za taki dobry pelet trzeba zapłacić za tonę peletu w okolicach, w granicach tysiąca złotych. Pompa, prąd też nie jest tani, pompa ciepła y, wydawało się, że też nie będzie tania w użytkowaniu, aczkolwiek przeważyło za tym de- decyzję, przewaga nad decyzją właśnie, żeby iść w kierunku odnawialnych źródeł energii i, i wiadomo, no ten prąd rośnie, z, z roku na rok jest coraz droższy. Tutaj przy zastosowaniu fotowoltaiki mam nadzieję, że te koszty ogrzewania zostaną zatrzymane na stałym poziomie.
No dobrze, to teraz y, trochę więcej o liczbach. Ile kosztowało zamontowanie tego systemu i jak długo on już działa?
Sama pompa może nie była droga, bo to w granicach dwudziestu tam chyba trzech czy czterech tysięcy sama pompa. Ale licząc z montażem, z jakąś e, specjalnym e, zbiornikiem e, na ciepłą wodę użytkową, dosyć drogi on był, wtedy jakieś sprzęgło, bufor, e, czyli łączny koszt wykonania tej kotłowni w tym domu, e, gdzie była zamontowana właśnie pompa dwunastokilowatowa, wyniósł niespełna czterdzieści tysięcy złotych. Mówię o całym wykonaniu kotłowni.
To teraz jak to w ogóle działa dla laika? Jak działa ten system? Jak to wygląda?
System tego ogrzewania pompą ciepła działa tak jak odwrócony system działania lodówki. Oczywiście ta pompa także może schładzać, bo wystarczy ją włączyć na schładzanie i ona działa tak samo jak lodówka. Pobierając ciepło z zewnątrz, a wydając wewnątrz. Przy ogrzewaniu domu Pobiera ciepło z zewnątrz, wydaje je do środka domu, a wyrzuca na zewnątrz jeszcze zimniejsze powietrze niż pobiera. Także to jest po prostu kompresor. U nas działa pompa ciepła typu split. To jest jednostka zewnętrzna, czyli ta chłodnica z wentylatorami jest na zewnątrz i ze sprężarką, a w środku jest urządzenie sterujące elektronika. I jeszcze jakieś tam dodatkowe zawory. Jednostka sterująca pompą ciepła, z zaworami oczywiście, zbiornik ciśnieniowy do ogrzewania podłogowego. Tam jest akurat zbiornik ciśnieniowy do, do wody zimnej, żeby nie było takich uderzeń. Boiler, czyli wymiennik. Urządzenie do wody pitnej uzdatniania na zasadzie solanki. To jest yy, jakaś żywiczna tuleja, na której osadza się kamień i co jakiś tam yy, czas wystaje, yy, za, zachodzi cykl płukania. Yy, to jest tak zwane sprzęgło, taki bufor, yy, dzięki któremu pompa bezpośrednio nie uderza ciepłą yy, cieczą yy, w grzejniki, czy tam w podłogówkę w tym przypadku, tylko w to. Yy, zasilanie, powrót do pompy yy, ciepła, zasilanie, powrót do ogrzewania podłogowego. Ta ciecz z tą cieczą się nie miesza. Tutaj jest wężownica i dzięki temu tu jest osobny obieg i tam jest osobny obieg. Pompa zasilająca y, całe praktycznie na trzech poziomach ogrzewanie podłogowe. Y, tutaj jest rozprowadzenie podłogówek na parter. Łącznie tych instalacji tej rurki C W U zastosowano tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt metrów na ten budynek. Także prawie dwa kilometry podłogówki. Dzięki czemu y, może jest bardzo duża powierzchnia oddawania ciepła i możemy zastosować temperaturę bardzo niską. W tej chwili dwadzieścia cztery stopnie jest na podłodze temperatura.
Ile kosztuje obecnie utrzymanie tego systemu? Jak wygląda ogrzewanie dzięki niemu?
Za, za miesiąc minie rok, jak została uruchomiona pompa ciepła. Podliczając wczoraj zużycie, ponieważ ta pompa ma wbudowany licznik zużycia energii, podliczając zużycie energii roczne tej pompy ciepła i przeliczając na Kilowatogodziny. Przy naszej cenie za kilowatogodzinę uśredniłem cenę energii dziennej i nocnej, ponieważ mamy dwie taryfy, to przy naszej cenie kilowatogodziny zużyła energii za koszt około dwa tysiące osiemset złotych przez jedenaście miesięcy.
No dobrze, ale odnawialne źródła energii to nie tylko to, chce pan iść również w fotowoltaikę, w to, aby to energia wytworzona przez panele fotowoltaiczne zapewniała ją potem pompie ciepła.
Tak, chcieliśmy się zabezpieczyć w ten sposób przed wzrostami ceny energii elektrycznej i, i właśnie zainwestować w fotowoltaikę. W naszym przypadku już był jakiś pan, zrobił nam wstępną wycenę. Elektrownia, która tutaj będzie pobudowana, będzie w wielkości około trzydziestu kilowatów. Chcieliśmy ją posadowić na gruncie, ponieważ wszystkie nasze budynki są posadowione szczytami do południa, czyli, czyli no, chyba w najmniej korzystnych warunkach stoją budynki względem południa nasłonecznienia.
Ale na tą chwilę i tak, jeśli chodzi o pompę ciepła, jest pan zadowolony z kosztów, jakie muszę pan, musi pan ponosić na ogrzewanie?
Tak, jestem bardzo zadowolony. Według opinii użytkowników wcześniejszych, przyznam się, że nie dowierzałem, jeśli mi ktoś mówił, że dwa, trzy tysiące, dwa i pół tysiąca, tysiąc osiemset jest roczny koszt ogrzania domu. Brałem pod uwagę, że w naszym przypadku ogrzewając, bo mamy dom w granicach dwustu siedemdziesięciu metrów kwadratowych użytkowych. Byłbym zadowolony, gdybyśmy zużyli nie więcej niż pięć tysięcy złotych, energii za nie więcej niż pięć tysięcy złotych. Przy tym wyniku, który z wczorajszych podliczeń, to jestem bardzo zadowolony, zużywając dwa tysiące osiemset złotych, myślę, że to jest śmieszny koszt. Aczkolwiek nie było zimy tego roku. Także no, myślę, że to się przełożyło między innymi na tak niskie zużycie energii. Co jeszcze mogę powiedzieć? dwieście siedemdziesiąt metrów ogrzewanych. Mieszkam ja z małżonką i trójka dzieci i dwoje moich rodziców. Także cały czas pompa grzeje, cały rok wodę użytkową. No i oczywiście przedwczoraj o, już była włączona na ogrzewanie, bo już temperatura zbliżała się do dwudziestu dwóch stopni wewnątrz. O, a i temperatura wewnątrz budynku jest utrzymywana w zakresie od dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech stopni Celsjusza.
A niech pan powie, na jaką gwarancję może pan liczyć, jeśli chodzi o to urządzenie?
Proszę pana, pięcioletnią gwarancję, z tym, że muszą być coroczne przeprowadzone przeglądy przez wykwalifikowanego serwisanta Panasonica czy montera.
Okej, jako że jest pan głównie rolnikiem, to chciałbym wrócić tutaj do tematu gospodarstwa i trochę porozmawiać o sprzęcie. Jesteśmy tutaj właśnie w parku maszyn. Jak on wygląda? Niech pan powie trochę więcej o tym.
No, brudny, zabłocony. <laughs> Tak po prostu, no takie akurat mamy w tej chwili warunki pogodowe i nawet nie zdążyłem ogarnąć, umyć, tylko przed, w nocy zjechałem z pola orząc, wszystko takie schowane pod dach, żeby dalej nie mokło, no i czeka na jakąś pogodę, żeby to było można z grubsza opłukać i
No dobra, z jakich ciągników pan tutaj korzysta? Niech pan dokładnie nam opowie.
no, tak jak tutaj widać, to jest taka mała Kubota, która wykonuje te lekkie prace. Ona wyrzuca obornik z głębokiej ściółki, opryski wykonuje na polach, rozsiewa nawozy, no i jakiś tam delikatny transport małą przyczepą. Później jest New Holland jeszcze, który ciągnie ten agregat uprawowo-siewny, uprawowy także i pług to jest trochę większy ciągnik, no i to jest taki główny koń roboczy. Oczywiście jest jeszcze gdzieś tam w stodole stoi Ursus C trzysta trzydzieści z siedemdziesiątego szóstego roku, ale to już służy jako taka zabawka.
Czyli musi być typowo polski sprzęt także.
Tak, dokładnie, do jakichś porządków w gospodarstwie i gdzieś tam coś podciągnąć, wyciągnąć, czy się pobawić, że tak powiem.
Widzimy także Bizona.
Tak, ten Bizon jest z osiemdziesiątego pierwszego roku.
Stary, ale daje radę.
No musi, <laughs> jak na razie. Jest troszkę za małe, za mała powierzchnia, za mało do młócenia, żeby zmieniać na jakąś większą, wydajniejszą maszynę. Co roku jest wykonany mały przegląd, co trzeba jest wymienione na, na bieżąco i, i, i jakoś tam sobie radzi. Wręcz bezawaryjnie od kilku lat przepracowywuje te żniwa.
Planuje pan jakieś inwestycje w najbliższym czasie, jeśli chodzi o sprzęt właśnie?
O sprzęt nie. W najbliższym czasie chcemy w związku z tym, z tą zaistniałą sytuacją A S F, chcemy ogrodzić gospodarstwo, no jeszcze tam dokończyć troszkę budynek mieszkalny, bo w związku z tym koronawirusem to tak wszystko stanęło w miejscu, mieliśmy w tym roku to wszystko podokańczać, a przeciągnęło się.
Jeszcze ostatnie pytanie o sam park maszyn. Wszystkie prace, które wykonuje pan w polu, robi pan w własnym zakresie, czy nabywa jakieś usługi?
Nie, wszystko robimy sami, z żadnych usług nie korzystamy. E, przepraszam, z jednej usługi kopania buraków. <laughs> Tylko to, dokładnie.
Tylko to.